Anny, Katarzyny, Emilii i dla wszystkich z Gostynia i żeby jutrzejszy mecz poszedł z nami do przodu. Kto jutro wygra? Tak jest. Ale nie słyszę jeszcze raz. Kto z nami wygra? No, z wami nikt nie wygra. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Pytam siebie, czym jest piękno? Piękne usta, jasne dłonie, czyste myśli. O Boże, i mówi tak jak ja myślę sobie. Jesteś słaby, to patrz, to patrz. A teraz chodź tu do mnie, pozwól się, swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź. A teraz chodź tu do mnie, przytul się, swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź. Yeah, yeah. Yeah. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Mam nadzieję, ale głupi jestem, że ją mam. Noc dojrzała, a ty jesteś słaby, to patrz, to patrz. A teraz chodź tu do mnie, poczuj się, swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź. A teraz chodź tu do mnie, poczuj się, swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie bądź. I wiesz, zaufaj mi jak chcesz, zaczaruj mnie jak chcesz, pokochaj, kiedy ja sam ze sobą kłócę się. Oddychaj dla mnie, spójrz czasem w oczy me, zastanów się, no zastanów Się, chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź. A teraz chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie, przy mnie bądź, a przy mnie bądź. Yeah.
Posłuchajcie, znana postać na całym świecie, Chege Wara.
Tak jest.
Gratulacje. Słuchajcie, Wara, Wara się rozkręcił.